W Eucharystii szukamy bliskości Boga, przynosimy Mu wszystko to, co jest ukryte w naszych sercach, to, co przeżywamy, to, czego doświadczamy. Chcemy także przyjąć Jego miłość, którą On nam tu daje. A ja tą Eucharystię sprawuję w następujących intencjach z okazji niedawnego Święta Niepodległości za naszą drogą Ojczyznę Polskę, przede wszystkim o jedność i nawrócenie oraz Boże błogosławieństwo i prowadzenie Ducha Świętego. Z racji miesiąca listopada za wszystkich naszych bliskich zmarłych, zmarłych Ciupowiczów, przyjaciół i tych wszystkich, których mamy w sercach, za wszystkich Marcinów z naszej wspólnoty, których mamy niemało, z okazji ich niedawnych imienin, z podziękowaniem za ich życie, z prośbą o Boże błogosławieństwo dla nich oraz opiekę Maryi i świętego Józefa, za chorą babcię Marysię o pokój w sercu Ani i całej rodziny, także za tych, którzy w tym tygodniu obchodzili swoje urodziny, za Mateusza Kurzawę, Jolę Lester, we wszystkich naszych intencjach, a także za zmarłego tatę Agaty Romanowskiej.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filemona. Bracie, doznałem wielkiej radości i pociechy z powodu Twojej miłości, że mianowicie serca świętych otrzymały od Ciebie pokrzepienie. A przeto, choć z całą swobodą mogę w Chrystusie nakładać na Ciebie obowiązek, to jednak raczej proszę w imię miłości, skoro już jestem taki. Jako stary Paweł, a teraz jeszcze więzień Chrystusa Jezusa, proszę Cię za moim dzieckiem, za tym, którego zrodziłem w kajdanach, za Onezymem. Niegdyś dla Ciebie nieużyteczny, teraz właśnie i dla Ciebie, i dla mnie stał się on bardzo użyteczny. Jego Ci odsyłam, Ty zaś jego, to jest serce moje, przyjmij do domu. Zamierzałem go trzymać przy sobie, aby zamiast Ciebie oddawał mi usługi w kajdanach noszonych dla Ewangelii. Jednakże postanowiłem niczego nie czynić bez Twojej zgody, aby dobry Twój czyn był nie jakby z musu, ale z dobrej woli. Może bowiem po to oddalił się od Ciebie na krótki czas, abyś go odebrał na zawsze, już nie jako niewolnika, lecz więcej niż niewolnika, jako brata umiłowanego. Takim jest on zwłaszcza dla mnie, ileż więcej dla Ciebie zarówno w doczesności, jak w Panu. Jeśli więc się poczuwasz do łączności ze mną, przyjmij go jako mnie. Jeśli zaś wyrządził Ci jakąś szkodę lub winien cokolwiek, policz to na mój rachunek. Ja, Paweł, piszę to moją ręką. Ja uiszczę odszkodowanie, by już nie mówić o tym, że Ty w większym stopniu winien mi jesteś samego siebie. Tak, bracie, niech ja przez Ciebie doznam radości w Panu. Pokrzep moje serce w Chrystusie. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Jezus, zapytany przez faryzeuszów, kiedy przyjdzie Królestwo Boże, odpowiedział im: Królestwo Boże nie przyjdzie dostrzegalnie. I nie powiedzą, oto tu jest albo tam. Oto bowiem Królestwo Boże jest pośród was. Do uczniów zaś rzekł: przyjdzie czas, kiedy zapragniecie ujrzeć choćby jeden z dni Syna Człowieczego, a nie zobaczycie. Powiedzą wam, oto tam lub oto tu. Nie chodźcie tam i nie biegnijcie za nimi. Bo jak błyskawica, gdy zabłyśnie, świeci od jednego krańca widnokręgu aż do drugiego, tak będzie z Synem Człowieczym w dniu Jego. Wpierw jednak musi wiele wycierpieć i być odrzuconym przez to pokolenie. Oto słowo Pańskie. Ciekawe, jakbyśmy się zachowali, kiedy ktoś by nas okradł. Potem uciekł z tym, co nam ukradł, a potem się nawrócił i przyszedł do nas z powrotem z listem polecającym, że mamy go przyjąć. To się właśnie dokonało w tym fragmencie, który słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, w liście do Filemona. Onezym był niewolnikiem najpewniej u Filemona i uciekł od niego. A że uciekał, to pewnie zabrał kilka rzeczy ze sobą. I na drodze swojego życia spotkał Pawła. Paweł oczywiście nie przepuszczał takich okazji, więc ogłosił mu Ewangelię, najpewniej w więzieniu. I jak możemy się domyślać, Onezym przyjął tą Ewangelię, przyjął dobrą nowinę o zbawieniu w Jezusie i został przez Pawła z powrotem posłany do Filemona razem z tym listem, którego fragment dzisiaj słuchaliśmy. To prawie całości ten list. Zobaczcie proszę, co się dokonało w życiu Pawła. Jak daleko Ewangelia przemieniła jego serce. Przecież my znamy Pawła, który sam chciał wtrącać do więzienia. Nawet ruszył specjalnie do Damaszku, żeby znaleźć tych, którzy w imieniu Jezus pokładali nadzieję, żeby, jak mówią nam dzieje apostolskie, wtrącić ich do więzienia, jeśli by jakiś znalazł. A dzisiaj możemy spotkać Pawła, który sam w tym więzieniu siedzi i to właśnie z powodu imienia Jezus.
Tak daleko może pójść ta przemiana mojego serca. Tak głęboko może mnie zmienić spotkanie ze zmartwychwstałym. W życiu Pawła wypełnia się dokładnie to, o czym mówi Jezus dzisiaj w Ewangelii. To znaczy Paweł jest żywym znakiem obecności Królestwa Bożego w tym świecie. Zobaczcie proszę, jak odmienny jest sposób myślenia Pawła od sposobu myślenia tamtego świata. On, kiedy odsyła Onezyma do Filemona, nie odsyła go już jako niewolnika, odsyła go jako brata. Dzisiaj czytałem ciekawy komentarz do tego listu, w którym ponoć w oryginale w języku greckim jest mowa o tym, że Filemon utracił go dosłownie na jedną godzinę, a Paweł mówi, a odzyskujesz go na wieczność całą. I to mnie, słuchajcie, niesamowicie uderzyło, bo Paweł próbuje Filemonowi pokazać, jeśli budujesz z kimś relację jak pan z niewolnikiem, to to jest krótkotrwała relacja. To jest taka relacja, która nie ma przyszłości. Ale ponieważ Onezym wraca teraz do ciebie, pewnie ochrzczony, on już nie jest tak naprawdę niewolnikiem, jest teraz twoim bratem w Chrystusie, więc to jest ta relacja, która ma szansę trwać na wieczność całą. Dlatego, że on przychodzi teraz do ciebie jako twój brat. Pomyślcie sobie o uwarunkowaniach tamtego świata. Jesteśmy w samym sercu Imperium Rzymskiego. Tego imperium, które stało pracą i służbą niewolników. To jest właśnie ta rewolucja, którą przynosi Ewangelia. Rewolucja, która nie dokonuje się w żaden sposób nam znany, to znaczy nie dokonuje się z mieczem w ręku, nie dokonuje się także żadnymi hasłami na sztandarach, ale to jest rewolucja, która ogarnia ludzkie serce. Dlatego, że Jezus mówi, królestwo moje przychodzi w sposób niedostrzegalny. Ono już jest pośród was. W jaki sposób? No właśnie w taki. Przez takie osoby jak Paweł, przez ludzi, którzy naprawdę nie tylko tą Ewangelię usłyszeli, ale tą Ewangelią zaczęli żyć. To stał się ich styl życia. Oni dokonują tej rewolucji. Oni są znakiem tego, że Królestwo Jezusa jest już obecne pośród nas. Zobaczcie proszę, jaki styl swojego panowania wybrał Jezus. Kiedy Piotr będzie w Ogrójcu próbował wyciągać miecz i będzie próbował zaprowadzić Królestwo Boże siłą, to Jezus od razu powie: chowaj ten miecz. Chowaj ten miecz, chłopie. Gdybym chciał, to Ojciec by wystawił zastęp aniołów, który będzie mnie strzegł.
Ale to nie jest mój sposób panowania. To nie jest logika mojego królestwa. Ono przychodzi niedostrzegalnie, ono się nie narzuca, ono nie jest natarczywe, nie jest nachalne, dlatego że to nie jest ideologia, to jest styl życia. I ludzie pytają, kiedy. Jutro przyjdzie dalsza część tej Ewangelii. Podzielono nam to na 2 dni. Jutro będą pytać, gdzie. Więc zobaczcie, że to jest takie bardzo ludzkie, nie? Jak się ma coś wydarzyć, to my się pytamy kiedy albo gdzie. Jak sprzedajemy plotę, to opowiadamy kto i gdzie. Nie? A Jezus mówi, jak kiedy? Już jest. I jeszcze nie powie gdzie. Dlaczego? Bo to nie jest czas i to nie jest miejsce. Królestwo Boże to jest ktoś. To jest On. On jest tym Królestwem Bożym pośród nas. Dlatego Królestwo Boże już przyszło. Przyszło najpierw w cichości zwiastowania w Nazarecie. Nikogo tam nie było. Maryja, Archanioł Gabriel w niedostrzegalny sposób przyszedł. Potem przyszedł w niedostrzegalny sposób Betlejem. I tak już prawie do samego końca. To jest ten styl życia. To jest ten sposób przemiany ludzkich serc. To się dokonuje w cichości. To się dokonuje w pokorze. Tu jest Królestwo Boże. Tu. Zaraz przyjdzie. To też jest Królestwo Boże. No, więc przyjdzie w Eucharystii, bez wielkich znaków, pośród słów, które doskonale znacie, pośród serca, które jest gotowe go przyjąć i chce go przyjąć. To jest właśnie to Królestwo Boże. I teraz pytanie jest takie na koniec. Nie? Czy to spotkanie z Królestwem Bożym, które już jest, które jest pomiędzy nami, czy ono mnie przemienia? Nie? Bo zobaczcie, Paweł, a to jest ciekawe, bo to jest stary Paweł. Nie? On dzisiaj sam o sobie mówi, stary Paweł, jestem już stary. Nie? On już wie, że życie jego ma się ku końcowi. Wie, co go czeka. I mówi, i zobaczcie, im bliżej jesteśmy męczeńskiej śmierci Pawła, tym mocniej odkrywamy, że on jest bardziej podobny do Jezusa.
Że on w stylu życia staje się jakby drugim Jezusem. I teraz to jest to pytanie, nie, które staje przed nami właśnie, czy to moje chodzenie za Jezusem, to moje słuchanie Jego słowa, to moje karmienie się Jego ciałem, ta moja modlitwa, te wszystkie praktyki pobożnościowe, które podejmujemy, to nasze bycie we wspólnocie i wszystko, co jest w jakikolwiek sposób związane z moją wiarą, nie? Na ile mnie czyni to bardziej podobnym do Jezusa. Gdybym miał sobie narysować oś czasu, która byłaby wyznacznikiem mojego życia, czy ja mogę sobie powiedzieć, że jak się przesuwam po tej osi czasu, to ja jestem coraz bardziej podobny do Jezusa. Może być odwrotnie. Mogę być coraz dalej od Jezusa. To jest ogromnie ważne pytanie, bo to królestwo ma się pokazać, ma się objawić. Zobaczcie, Paweł niczego Filemonowi nie narzucił. Chociaż mówi, mógłbym to zrobić. Mam takie prawo. Mógłbym to zrobić. Ale nie robię tego. Nie narzucam ci tego. Posyłam go. Posyłam go razem z moim listem i cię proszę. Proszę cię, Filemonie, żebyś go przyjął. Dlaczego? No bo dla takiego Jezusa Paweł spotkał i takiego Jezusa odkrył. Nie Jezusa, który się w jakikolwiek sposób narzucał, ale Jezusa, który przychodził, który zapraszał i który przemieniał miłością. Na ile jestem już do tego Jezusa podobny?